Po najtańsze, najbezpieczniejsze i najszybsze coins na polskim rynku zapraszam do Games Gold Trader. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu. Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmon, a to jest kolejny odcinek z Święta Trójca i przed nami trzy następne spotkania i walczymy dzisiaj o Mistrzostwo Ligi Siódmej i miejmy nadzieję, że wyjdziemy z niej właśnie z mistrzostwem i wbijemy do Ligi Szóstej i tam będziemy siać dalej zniszczenie. I pierwszy nasz przeciwnik ma skład BPL, aczkolwiek stopy, no nie wszyscy są na full zgrani, na przykład Santi Cazorla czy Jesus Navas, bo oni są po prostu na swoich pozycjach. I do nas należy pierwsza akcja w minucie 10. Emre Can schodzi najpierw do połowy, robi taki zwód, strzela z dystansu, no i niesamowita bramka w tym spotkaniu. Jednak nie wiem, czy ona była najładniejsza w tym odcinku. Oglądajcie do końca, jeżeli chcecie wiedzieć, o co mi chodzi, ale zobaczcie, co zrobił tutaj z Santi Cazorlą młody Niemiec i co strzelił z dystansu. Naprawdę niesamowita bramka pomocnika Liverpoolu. Idealnie Begović bez szans. Minuta 35. Alexis Sanchez tym razem mija obrońców jak chce, dzięki temu, że jest bardzo szybki, strzela w krótki róg. No i znowu Begović pokonany 2-0 i jest już bardzo, bardzo. Jest bezpieczna przewaga, bo dwubramkowa, jest to bardziej zawsze bezpieczniejsze niż jednobramkowa przewaga. No i dalej to już minuta 39, Balotelli wchodzi w pole karne, mija moich obrońców jak chce i strzela bramkę kontaktową na 2-1. No i niestety jest już trochę bardziej niebezpiecznie, no niestety moja obrona się źle zachowała, zwłaszcza Kolker i niestety Fabiański zostaje pokonany. No cały czas powtarzam niestety, ale no tak jest. Minuta 72, tutaj Balotelli podaje do Sturridge'a, no i nie wiem, jak Sturridge tego nie wykorzystał, ale to już był problem przeciwnika, nie mój, ja się bardzo z tego cieszyłem. Ale co Sturridge zepsuł, to Sturridge naprawił. Wyszedł sam na sam z bramkarzem, strzelił bardzo mocno, no i nie dał szans Łukaszowi Fabiańskiemu i wyrównał stan rywalizacji w tym meczu. Bardzo ładne podanie, nic dodać, nic ująć i bardzo ładne wykończenie angielskiego napastnika. Minuta 77. Jordan Henderson, bardzo ładne podanie do Sturridge'a i Sturridge! Bardzo ładnie wykańcza i mamy 3-2 dla naszej drużyny i znowu jesteśmy na prowadzeniu. Bardzo ładne podanie Hendersona, Sturridge, bardzo ładne wykończenie, ale to podanie naprawdę pierwsza klasa, niczym Andres Iniesta. Minuta 87. Balotelli do Sturridge'a, Kokler się z nim przepycha i bardzo dobrze Fabiański odbija tą piłkę. No i tak się zakończyło to spotkanie, wygrywamy 3-2, a to oznacza kolejny upgrade i tym upgrade'em jest Rodwell zamieniony za Kouyaté. Bardzo ładne statystyki, wszystkie powyżej 70, bardzo zbalansowany, 4 słabsze nogi, 3 sztuczek. Myślę, że będzie nim się dobrze grało. No i kolejny przeciwnik, 85 ocena, no i na ataku Inform, Benzema, Gareth Bale, James Rodriguez, jeszcze był Neymar. Neymar Sergio Ramos w obronie. Pomyślałem sobie, kurwa, będzie ciężko. No i minuta szósta, tym razem ja wyprowadzam pierwszą akcję, no znowu ja wyprowadzam pierwszą akcję. Dośrodkowanie Sturridge'a, tam jest Schürrle, jednak obok bramki. No i minuta 17, Gareth Bale wchodzi w moje pole karne, mija moich obrońców jak chce, strzela bardzo mocno, jednak myli się w bardzo dobrej sytuacji. Minuta 38, Daniel Sturridge do Andre Schürrle, co on zrobi z tą piłką? Schodzi do środka do... Nie, nie, nie schodzi do środka, tylko dośrodkowuje w pole karne, tam jest Daniel Sturridge i ten wykańcza sytuację z główki. Sturridge i główki, no w tej FIFA nawet całkiem spoko, mimo że to nie jest FIFA 14. Tutaj zmarnowana sytuacja przez Sturridge'a, no i nieudana dobitka Schürrle. A tutaj już minuta 50, Jordan Henderson wchodzi w pole karne, mija jednego, mija drugiego, mija trzeciego, piłka jeszcze pod jego nogami strzela, no i bramka. A wiecie, czemu to zachowałem się po prostu tak pewnie? Gdyż myślałem, że to Andre Schürrle jest przy piłce, ja ich po prostu pomyliłem i teraz dopiero się zorientowałem, że to był Henderson i wow, byłem pod wrażeniem naprawdę tej akcji. No i minuta 7, 66, widzieliście, co się stało. I w tym meczu już się nic nie wydarzyło. Wygraliśmy po prostu 2-0 i kolejny upgrade, a to oznacza także mistrzostwo ligi numer 7, więc kolejne dwa upgrade'y, czyli to nam daje łącznie 3, więc za Emre Cana, którym bardzo dobrze mi się grało, wchodzi nie kto inny jak Delph, który ostatnio swoją drogą dostał Man of the Matcha, chociaż ciężko jest go znaleźć na rynku. Za Łukasza Fabiańskiego oczywiście najlepszy bramkarz w tej FIFA, a więc Courtois, według mnie oczywiście, każdy ma swoje uznanie. No i na prawej obronie oczywiście, że wchodzi Kyle Walker, nie, nie Iwanowicz, Walker. Bardzo dobry zapierdzielacz, polecam każdemu. No i ostatnie spotkanie na dzisiaj, już szukamy przeciwnika. Skład ma 83 oceny, 100% zgrania. No i mamy bardzo silny BPL z Schürrle, Walcottem na skrzydłach. Ogólnie napiszcie, jak się gra Walcottem wam w tej FIFA, bo ja osobiście nie grałem, a chciałem posłuchać waszej opinii. No i minuta 13, znowu wyprowadzam pierwszą akcję i dośrodkowanie Schürrle na bramkę zamienia Jordan Henderson po raz kolejny i ponownie wychodzimy na prowadzenie w tym spotkaniu. Ponownie, co ja pieprzę, wychodzimy na prowadzenie w tym spotkaniu, ale minuta 15, Andre Schürrle wchodzi w pole karne, no i pokonuje Thibaut Courtois w swoim debiutanckim meczu. No od razu puszcza bramkę Belg, ale to był bardzo silny strzał, chociaż mógł się niby lepiej zachować, ale to nie zmienia fakt, że to była bramka. No i minuta 19, nie wiem, co zrobił tutaj Kieran Gibbs, jest tutaj Theo Walcott, no i ten pokonuje Courtois. No to była sytuacja, którą ja bym nawet wykorzystał, nie będę mówił, że nie. Bardzo ładne podanie, no ładne podanie, skorzystał po prostu z błędu Anglik na swoim rodaku. No i mamy bramkę na 2-1, ale jest Andre Schürrle, który mija kolejnych obrońców jak chce, jak dzieci. No i pakuje piłkę do siatki.
Thibaut Courtois przeciwnika, bo przeciwnik również miał Thibaut Courtois na bramce, ale po prostu jakby to Izak powiedział, porobieni. Bardzo ładne wykończenie, Belg bez szans. Minuta 39, piłka do Sturridge'a, firmowe zagranie Andre Schürrle właśnie do Anglika, no i strzela on na 3-2. Bardzo często w tej serii stosuję właśnie takie zagranie, takie krótkie, prostopadłe, no i Sturridge zawsze wykańcza z woleja, to zawsze działa i tym razem także podziałało. Minuta 45, Andre Schürrle jest w polu karnym, mija obrońców, strzela z lewej nogi, no i strzelamy na 4-2 w minucie 45, a więc tuż przed przerwą. No i jeszcze Sturridge chyba czyści mu buta, tak jest, zasłużenie, bo Schürrle moim zdaniem jest kluczową postacią w tej serii i chyba najważniejszą. Minuta 48, piłkę przejmuje przeciwnik, w środku pola jest Daniel Sturridge, ten do Theo Walcotta, ten z lewej nogi pakuje piłkę, no pakuje, wsadza piłkę do siatki, wow, co ja mówię, po prostu strzela bramkę. W minucie 49 i znowu tylko jedna bramka przewagi, bardzo ładne podanie, co trzeba oddać, nie wiem, co zrobił Kieran Gibbs. Nie będę już wnikał. Minuta 65. Alexis Sanchez wchodzi w pole karne, podaje do Schürrle, no i ten z lewej nogi wykańcza akcję, jest 5-3. Ponownie dwubramkowa przewaga i możemy czuć się już trochę bardziej bezpieczniej, aczkolwiek nie możemy lekceważyć przeciwnika. Nie zmienia to faktu, bardzo ładny gol. Minuta 76. Piłka do Daniela Sturridge'a, ten z prawej nogi. No i Courtois, powiedzmy sobie szczerze, przepuszcza szmatę, bo taką sytuację powinien bramkarz tej klasy bronić. No, to był leciutki strzał, niby zaskakujący, ale moim zdaniem powinien to obronić. Minuta 85. No i zobaczcie, co zrobił Alexis Sanchez. I właśnie o tym wspominałem na początku odcinka. Dlaczego bramka Emre Cana nie jest bramką odcinka tak oczywistą? Wy wybierzcie, która była ładniejsza. Moim zdaniem bramka Alexisa Sancheza przylutował i na to już przeciwnik nie odpowiedział. No i ustalił on w ten sposób wynik spotkania na 6-4, więc 10 bramek w tym spotkaniu. No i to oznacza kolejny upgrade na koniec tego odcinka. Kolkera zastępuje Kościelny przed upgrade'em. Dlaczego przed? Gdyż jak go kupowałem, jeszcze nie było upgrade'u. Także ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę. Także trzymajcie się ciepło i cześć!